Siema. Tymczasem borem lasem, a bardziej wodą za chwilę będzie, bo jesteśmy na katorżniku. Katorżników wersja, edycja osiemnasta już, więc mają tu swoje tradycje. Rok temu byłem. Oj, powiem wam, że się zdziwiłem, bo było strasznie. To znaczy nie było strasznie, ale było ciekawie, więc mam nadzieję, że w tym roku będzie tak samo. Nie ma co tu się czarować, tylko zaraz iść na trasę i działać. Idziemy popatrzeć. Tak jak już wspomniałem wcześniej właśnie, osiemnasty katorżnik od siedemnastego za wiele się nie różnił. Były małe aspekty, które moim zdaniem się pozmieniało. No, ja nie mam porównania, jak wyglądało to na przestrzeni lat. Byłem w zeszłym roku, mogę tylko odnieść się do tego, co było w zeszłym roku, a uważam, że w tym roku po pierwsze było trochę więcej odcinków, gdzie rzeczywiście można było biec, a nie tylko brodzić w wodzie od, kurczę, kostek po łydki, po same cycki. To były odcinki, gdzie można było to średnie tempo jakoś podgonić, aczkolwiek nie wiem, ile miała trasa, bo nie wziąłem zegarka ze sobą. W każdym bądź razie trzy i pół godziny takiego łażenia, biegnięcia, łażenia, no więcej łażenia właśnie, brodzenia w tej wodzie. Nawet jak na mnie, gdzie mogę powiedzieć, że lubię, to było sporo. I tutaj znowu wydaje mi się, że w zeszłym roku więcej ucierpiały moje piszczele, czy, czy gdzieś tam, bo po prostu no, idziecie w błocie, nie wiecie, co tam leży przed wami, czy nie leży, jak głęboko jest ta woda, no totalnie nic nie wiesz. Więc wiesz, siłą rozpędu jak po prostu uderzysz, no to czujesz, że uderzyłeś, ale właśnie tak jak mówię, w tym roku jakoś, nie wiem, może dwa razy gdzieś uderzyłem i to było tyle, więc albo wiedziałem, na co się szykuję i już po prostu wiedziałem, że mam uważać, Albo rzeczywiście jakoś przychylniejsze były te rowy i można było jakoś na spokojnie, na spokojnie sobie to, to przejść wszystko. Jeżeli chodzi o samych organizatorów i to, jak wyglądała cała, cała trasa i biuro zawodów i ten, no to wszystko, wszystko elegancko. Zabierałeś pakiet, od razu obok depozyt i, i, i po temacie. Po prostu szłeś na start, sprawdzali cię na starcie, spisywali tylko, czy wlazłeś na, na strefę startową i no i co, czekałeś na odliczanie i, i już, nie? Tak więc samego katorżnika no trzeba przeżyć, ale czy powtarzać go co roku? Nie wiem, ja chyba na razie za rok dam sobie spokój, bo nie widzę sensu, żeby tam się naświetlać co roku i ten i próbować to powtarzać, bo wiadomo, że nie biję się tam z najlepszymi i nie, nigdy nie stanę tam na tym podium, bo nie wiem, w jakim czasie w ogóle najlepsi to robią, ale no, no, no trzeba znać miejsce w swoim, że tak powiem, szeregu. Co nie zmienia faktu, że tak na pierwszy raz, żeby tam pojechać i zobaczyć, z czym się w ogóle to je, bo jest to naprawdę zupełnie inny bieg niż te wszystkie O C R-y, formozy i tak dalej. Tam typowo zapierniczacie cały czas w wodzie. Nie ma przebacz. Jak nie ma wody, to uwierz, że za sekundę będzie i znowu będziesz w wodzie. I znowu będzie po kolana, będzie błoto, będzie różnie, ale cały czas mokro. Tak powtórzyłem pięć razy, że nie pojadę za rok na tego katorżnika, a powiem Wam, że jest jedna formuła, którą trzeba się zainteresować i hasło do prześledzenia na za rok. Jest to ucieczka skazanych i jest to powiązane z jakimiś tam przesłuchaniami, w ogóle wszystkim, a później dopiero idziecie właśnie na tą trasę. Przynajmniej ja tak sobie to w głowie wyobrażam, bo jeszcze nie zgłębiałem tematu, aczkolwiek trzeba się dowiedzieć. I tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, przy samym starcie rozmawiałem z gościem o ksywie Misiek. Jeżeli to oglądasz i dooglądałeś do tego momentu i dalej nie będziesz miał, że tak powiem, gościa do dwójki w tej formule, no to ja z miłą chęcią, że tak powiem, bo to byłoby coś nowego i to trzeba byłoby też przeżyć, więc jak coś, daj znać na Facebooku. Oczywiście pozdrawiam, pozdrawiam też ludzi, z którymi zbiłem piątkę przed, z którymi zbiłem piątkę po i cały katorżnik. Dużo wody, dużo błota, yy, świetna trasa, po prostu trzeba to zobaczyć, trzeba to przeżyć. Tyle z mojej strony. Widzimy się we Wrocławiu na Runmageddonie. Jak ktoś biegnie klasika w okolicach dziewiątej, to pewnie gdzieś tam przebiegam. Nara!
I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop.
I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I can't stop. I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I can't stop. I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I can't stop. I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop. I can't stop. I can't stop. I got that techno on my mind and I can't stop.
To za bezpieczny weekend!